Poinformować Państwa, że powstał taki ruch w Polsce, ludzie, którzy chcą wyjaśnienia i będą dążyć do wyjaśnienia tego śledztwa. I ci ludzie przyklejają sobie na tylne szyby biało-czerwone szachownice na samochodzie. To Państwo, jak zobaczycie takie, takie, taką szachownicę na samochodzie, to macie Państwo świadomo, powinniście mieć świadomość, że to są ludzie, którzy bardzo chcą, żeby tę sprawę wyjaśnić i nie manipulować nią. Dziękuję, do widzenia.
Pan Andrzej. Panie Andrzeju, witam. Halo?
No, dzień dobry, Andrzej.
Dzień dobry panu. Słucham pana śmiało.
Dzień dobry, Andrzej. Proszę pana, ja wierzę, że no, przyczyna katastrofy tkwi tylko i wyłącznie w całych warunkach pogodowych, jakie panowały tam. I no niestety jestem przekonany, że y, pilot nie podjąłby takiej decyzji bez y, skonsultowania tego, czy ma lądować, czy nie, y, z osobą, która y, była tam y, no, najwyższą osobą w tym samolocie y, i sądzę, że miał za zadanie wylądować.
Że był to zbieg nieszczęśliwych okoliczności, tak?
Y, no a niestety to się nie udało.
dwadzieścia sześć minut po południu. Włodzimierz Pac, korespondent Polskiego Radia w Moskwie.
Grupa rosyjskich dysydentów i przedstawicieli opozycji wystosowała list otwarty do Polaków. Ich zdaniem powstaje wrażenie, że władze rosyjskie nie są zainteresowane wyjaśnieniem wszystkich przyczyn katastrofy pod Smoleńskiem. Zaś władze polskie powtarzają zapewnienia o pełnej otwartości strony rosyjskiej. Autorzy listu twierdzą również, że trudno pozbyć się wrażenia, iż dla rządu polskiego zbliżenie z obecnymi władzami rosyjskimi jest ważniejsze niż ustalenie prawdy w kwestii smoleńskiej tragedii. Waleria Nowodworska, znana rosyjska dysydentka i opozycjonistka, w rozmowie z Polskim Radiem powiedziała, że rozumie autorów listu.
В письме они, по крайней мере, говорят то, что не нужно доказывать, что Россия результаты этого расследования.
W liście oni mówią przynajmniej to, czego nie należy udowadniać, że Rosja sfałszuje wyniki tego śledztwa, mówi Nowodworska. Nie wszyscy jednak przedstawiciele rosyjskiego środowiska opozycyjnego chcą komentować list dysydentów. Zwracają uwagę, że w ostatnim zdaniu apelu jest nawiązanie do zbliżających się wyborów prezydenckich w Polsce. Tym samym w ich opinii zabieranie głosu w tej sprawie oznaczałoby pośredni udział w kampanii wyborczej. Zaś przedstawiciele rosyjskich władz jednoznacznie negatywnie odnieśli się do listu otwartego dysydentów. Konstantin Kosaczow, szef Komitetu do Spraw Międzynarodowych Dumy Państwowej, powiedział, że jest zdziwiony tym, iż o śledztwie w sprawie katastrofy samolotu wypowiadają się ludzie, którzy nie mają ze śledztwem żadnego związku. Kosaczow zwrócił uwagę, że badaniem przyczyn tragedii zajmują się zarówno eksperci rosyjscy, jak i polscy.
До тех пор, пока польские специалисты, участвующие в расследовании, утверждают, что делается все, вот до тех пор все, все остальное это спекуляции.
Póki polscy specjaliści uczestniczący w śledztwie mówią, że jest robione wszystko, co należy, do tego czasu wszystko inne to są spekulacje, mówi Kosaczow i dodaje, że list otwarty dysydentów nie służy polepszeniu atmosfery zaufania między Polską i Rosją.
Pan Marek napisał do mnie, mówmy o faktach, Tu sto pięćdziesiąt cztery podchodził do lądowania prawie do końca na autopilocie.
Pisze w raporcie komisja M A K. W trakcie konferencji ta wiadomość nie została podana. Skoro samolot leciał na włączonym autopilocie, to piloci wierzyli, że są znacznie wyżej i w innej pozycji. Samolot zaczął nurkować, zanim piloci przeszli na ręczne sterowanie, co oznacza, że albo doszło do awarii, albo celowego zakłócenia. Pan Jacek na antenie, witam. Halo?
Witam serdecznie, panie redaktorze. Ja pozwolę sobie zwrócić uwagę na kilka rzeczy w, w tej dyskusji. Pierwsza to jest taka, że my jako Polacy znamy się na wszystkim, więc stąd jest tyle tych opinii, tyle koncepcji, tyle twórczych wypowiedzi na ten temat, jak ostatnio, jak pan przytoczył.
Ale najwięcej zwróciłem na to uwagę chyba pytań i to akurat dobrze.
Wie pan, ale w tej chwili pan na przykład przytoczył wypowiedź czy, czy list słuchacza, który no, pan major Fischer wcześniej wyjaśnił, że tak to nie działo się, bo jednak wysokością regu- wysokość regulowali ręcznie piloci prawdopodobnie, no ale już w świat idzie koncepcja, że autopilot był włączony i to na pewno ktoś zakłócił sygnał.
Mhm.
I wydaje mi się też znaczące to, że my jako naród
To prawda, znaczy ta, ta koncepcja dotycząca zakłócenia drogą radiową jest coraz bardziej popularna.
jest popularna, to fakt, natomiast my jako naród no, mamy, nie, nie, nie pogodzimy się nigdy z tym, że to mógł być potencjalny, tu niczego nie przesądzam, błąd jakiś człowieka, czy mogły być okoliczności. Jakby w tej całej dyskusji zapominamy chociażby o tym, że czterokrotnie była załoga informowana o złej pogodzie, w tym dwukrotnie przez swoich kolegów z trzydziestego szóstego Specjalnego Pułku, więc tutaj no, no była gdzieś tam jakaś, być może brak rozsądku się pojawił.
Przez Polaków, tak, polskich pilotów. Mhm.
Natomiast jeszcze nawiązując do tego samolotu prezydenta Mozambiku, gdzie w dość spiskowym dzisiaj artykule w Wirtualnej Polsce jest ten przypadek przywołany.
Mhm.
No podejrzewam, że gdybyśmy przejrzeli, a żaden z nas nie ma do tego dostępu na co dzień, rezultaty badań różnych komisji lotniczych, to myślę, że w protokołach większości znajdzie się to, że samolot był sprawny, samolot nie było zamachu, a prawdopodobnie był to błąd ludzki w tym momencie nie, jakiejś niedoskonałości w przeszkoleniu, więc nie, nie szukajmy, nie szukajmy wszędzie jakichś zamachów, nie szukajmy wszędzie jakichś nieszczęść. No, przykre rzeczy się zdarzają, co widać chociażby na naszych drogach. Każdego dnia ginie kilkadziesiąt czy kilkanaście osób i
Panie Jacku, dziękuję za telefon. Pan Stanisław jeszcze. Witam pana. Panie Stanisławie, halo?
Dzień dobry, Ja chciałem poprzez pana zadać słuchaczom pytanie i w ogóle spróbować odpowiedzieć na taką kwestię.
Dzień dobry panu.
Co my zrobimy z tą prawdą, jeżeli się dowiemy, czy jeżeli tak jest, że Rosja jest winna tej katastrofy?
Wie pan, to pytanie może być szersze nawet, co my zrobimy z każdą prawdą, jak się do tej prawdy, znaczy prawda, złe słowo, do wyników śledztwa, jak się odniesiemy.
Dokładnie.
Aby nawet jeżeli to wszystko będzie bardzo rzetelnie przedstawione, część zapewne nie uwierzy.
No, zawsze istnieje taka y, możliwość i właściwie nie możemy wszystkich przekonać, że wynik śledztwa jest y, rzeczywiście y, obiektywny. Ale proszę zadać to pytanie słuchaczom i spróbujemy usłyszeć odpowiedź. Co i, i przypadkiem, czy nie jest też tak, że jest to wygodne dla <clears throat> naszych władz, żeby ta prawda no nie wy, wypłynęła, bo jest poważny problem, co my jako społeczeństwo, gdyby tak było rzeczywiście, że Rosjanie <clears throat> są w jakiś sposób winni, co my możemy na przyszłość z tym zrobić.
To pytanie już padło. Bardzo dziękuję, pozdrawiam pana. Za dwadzieścia siedem minut, godzina trzynasta. Moim gościem jest pan Edmund Klich, szef Państwowej Komisji Badania Wypadków Lotniczych. Witam pana, kłaniam się.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Na konferencji, przypomnijmy, w Moskwie z przedstawicielami Międzykrajowego Komitetu Lotniczego powiedział pan, że nie odniósł pan wrażenia, jakoby na pilotów wywierana była jakakolwiek presja. Niedawno na antenie T V N dwadzieścia cztery przyznał pan, że istnieje możliwość wywierania pewnej presji. Zmienił pan zdanie? Być może pod wpływem czegoś.
Nie, nie zmieniłem zdania. Na konferencji w Moskwie nie miałem pełnej wiedzy, bo nie miałem stenogramu jeszcze. Ja miałem tylko jedną kartkę, właśnie tak szesnaście minut gdzieś pod, przed zdarzeniem i otrzymałem ją w celu ustalenia osoby, która wtedy była w kokpicie, w kabinie pilotów. To była inna osoba.
Mhm.
Natomiast natychmiast po konferencji, bo byłem zaskoczony tą informacją, pani Anodina chyba to powiedziała, że przekazała coś, czego ja nie wiedziałem. I natychmiast po konferencji poprosiłem o cały stenogram, otrzymałem go i teraz mam pełny obraz. I stąd to, to nie zmiana zdania, tylko po prostu mam więcej informacji. A wy, i tutaj trochę zostałem zaskoczony, muszę powiedzieć prawdę, tą informacją podaną na konferencji przez M A K.
Sama obecność w kabinie pilotów generała Andrzeja Błasika mogła być formą, pana zdaniem, presji, nawet jeśli się nie odzywał?
No, wiecie państwo, jeśli ktoś jest w kabinie, a najwyższy dowódca sił powietrznych, to piloci czują, że tutaj jest waga tego zadania. Zresztą oni bez tego wiedzieli, że punktualne dotarcie pana prezydenta na uroczystości jest bardzo ważne. A jeszcze dodatkowo, jeśli przychodzi dowódca sił powietrznych, to nawet nic nie mówiąc, no jest to jakaś presja psychiczna, prawda? No ja tak tak oceniam. Ja bym w każdym razie jako pilot tak to ocenił. Chociaż mówię, w ostatnim samym etapie działania, kiedy załoga była skoncentrowana już na podejście do lądowania w tych bardzo trudnych, skomplikowanych warunkach, być może, że nawet zapomnieli o tym, bo tutaj jeśli ktoś się koncentruje na, na ważnym zadaniu, to może nie pamiętać, ale no jednak myślę, że to jest jakaś forma, która nie powinna to być.